Dlatego dopóki ten mit będzie krążył, ludzie zawsze będą mieli problemy z nadwagą. Dlatego, że uwierzyli coś, co w praktyce okazało się nieprawdą. Dlaczego nadwagę nazywam chorobą? Dlatego, że normalnie zdrowy człowiek nie powinien mieć ani nadwagi, ani cukrzycy, ani miażdżycy, ani żadnej innej choroby. Jeżeli jakąkolwiek mamy, to znaczy, że coś robimy źle. Jeżeli chodzi o nadwagę, to przyczyną główną nadwagi jest niekorzystny model żywienia. I tutaj przy okazji chciałbym zasygnalizować główny mit panujący powszechnie. Chodzi o kalorie. Większość osób kojarzy, że nadwaga związana jest z nadmierną podażą kalorii. Kalorie, jak mówi biochemia Harpera, to ciepło i energia. Organizm człowieka musi utrzymać temperaturę ciała 36,6. Energia jest mu niezbędna do życia, do funkcjonowania, do aktywności. Więc ograniczanie tych dwóch cennych składników jest już pierwszym błędem. Najbardziej kaloryczne są tłuszcze zwierzęce. Masło, smalec, słonina, boczek. Tłuszcze zwierzęce są nasycone wodorem, a wodór jest najlepszym nośnikiem energii. Dlatego rakieta jest na wodór, a nie na węgiel. Gdyby rakiety były na węgiel, Polska ma jeszcze duże zapasy węgla, więc bylibyśmy bogaci jak Kuwejt. Dlaczego tak się nie dzieje? Dlatego, że ironia wskazuje, że z tłuszczu tak naprawdę się chudnie. Jedyną przyczyną nadwagi są nadmierna ilość węglowodanów, czyli cukrów, czyli pustych kalorii. Gdybyśmy przeanalizowali, to dojdziemy do wniosku, że wszystkie zwierzęta mięsożerne, tygrys, wilk, gepard, jedzą samo mięso i tłuszcz. Nawet ironicznie mówi się chudy jak pies. Czemu nie mówi się chudy jak krowa? Jeżeli chcemy, żeby zwierzęta przytyły, na przykład świnie, które hodujemy, dlaczego skarmiamy ich zbożem, ziemniakami, czyli węglowodanami? Dlatego dopóki ten mit będzie krążył, ludzie zawsze będą mieli problemy z nadwagą. Dlatego, że uwierzyli coś, co w praktyce okazało się nieprawdą.